XXIII Jarmark Świętego Dominika uważamy za otwarty!
Marek Snopy. Środkiem, środkiem, środkiem. Idziemy po was, idziemy po was!
Jarmark to jest po prostu celebrowanie wspólnoty, dużo radości, dużo tańców, dużo muzyki, wszystko się kręci, cały czas coś się dzieje.
Namierzasz radarami, jestem jak ruchomy cel, naostrzone zęby. Nie I wszyscy! Nie polubię cię, jak powiedzieć prościej, zbliżysz się o krok, porachuję kości.
Jarmark jest super jak co roku, fantastyczna atmosfera, bardzo duży wybór wszelkiego rodzaju produktów. Wielu wystawców z całej Polski zjeżdża na jarmark dominikański.
Tu jest tak fajnie, tak mili ludzie, tak dobra organizacja, że z przyjemnością bierzemy udział co roku.
Na jarmarku najbardziej podoba mi się atmosfera i ludzie weseli. Organizacja jest super. Polecam każdemu, zarówno sprzedającym, jak i kupującym i ogólnie odwiedzającym. Jest świetna atmosfera i naprawdę chce się tu być.
Oj, musiałaś ty dziewczę umieć, nie mogę o tobie zapomnieć. Musiałaś ty dziewczę umieć, nie mogę o tobie zapomnieć.
1110. Kto ma czwórkę z przodu, ręka w górę. Kto ma po czwórce 0, dwie ręce w górę. Szanowni Państwo, wielkie brawa dla Pani Zosi.
Prawie się osiągnąć cel.
Wiecie, co w moim sercu się kryje?
Nigdy nie ulegnę, nigdy nie ulegnę za mnie.